Siemka wszystkim, z tej strony Nifalas, a to kolejny odcinek Duel of Champions. Mamy 708 elo i gramy dalej, zobaczymy, co będzie tym razem ciekawego. Talia na start, nie. Poprosiłem o coś innego, coś lepszego? O kurde. Niestety widzę, że moja ręka poszła mi beznadziejnie jak na start. I to może niestety troszkę boleć, nie mamy żadnej karty na start. O, jest, uff. Jakaś nadzieja się uda. No i to tyle na razie. Mam nadzieję, że mój przeciwnik ma równie beznadziejną talię. Nie ma czym wyjść. A nie, jednak ma. Mówi się trudno. Ale ja bardzo chętnie wyszedłem już tutaj niszczycielem i czy w sumie tak. Ona nie ma nawet na kontrę, no to w sumie tak. Aha, rozumiem, jest event. No dobra. No tyle możemy na razie zrobić. Zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Chciałem dzisiaj nagrać około 10 minut rozgrywki. Może 15. Zobaczymy, jak to pójdzie. Będzie cały czas mnie blokował, nie? No niestety. Tego nie lubię. No ale spróbujmy. To tak. Tu się ustawimy tak. Tutaj wjedziemy może ceryberkiem. W sumie mogłem wyjechać niszczycielem, tak wiem, mój błąd. A tutaj co? No to i tak mi raczej padnie. Teraz tak, blokować czy nie? Proste pytanie. Wbić tam te 4 damage'a, 2 i on mnie wtedy skończy, ale nie ma się tym zasłonić. No dobra. No risk, no fun. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A no tak, leczenie. Oczywiście zapomniałem. Tak, wiadomo, padła mi istotka, ale może uda mi się coś damage'a, promień. Dobra. Never mind. Coś, czego nie cierpię. Najgorsza możliwa rzecz w tej cholernej talii nazywa się wszelkiego rodzaju spalania, które mają na celu nas po prostu zniszczyć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. To nie czuję nic dobrego. Nie wiem, ile ma spaleń, a na przystań tak średnio przepadam grę. <clears throat> W sumie mam jedno ściągnięcie z ręki. Niestety koszt 3, więc zanim to odpalę, to troszkę minie. Czy ja rozdałem piąty punkt w siłę? Jestem idiotą. Tak, nie ma to jak rozkojarzenie ludziki i rozdanie piątej piąstki, co jest dość głupim pomysłem. Jak wygram mimo tej piątej piąstki, znaczy, że gość jest naprawdę beznadziejny. Nie. Serafin mi nie pozwoli.
Co, musi mieć jakieś spalenie w takim razie. Aha, no dobra. Ech, no cóż, mówi się trudno, nie? Zrobiłem głupi błąd, to teraz będę cierpiał. Zdarza się. Nie przeczę, że się zdarza, ale takie głupie błędy, jak się chce coś nagrać, to jednak nie jest zbyt dobre rozwiązanie, muszę wam powiedzieć. Jak to wygram, to znaczy będzie znaczyło, że gościu naprawdę gra słabo, albo ja mam mega farta, ale widzę, że będzie ciężko. Zobaczymy. Nie ma jak robić takie debilne błędy w tego typu grach. Już mogłem na początku wyjść pustoszycielem, po pierwsze, po drugie mogłem... Niepotrzebnie rozdałem piątą piąstkę. Będzie myślał, że jestem nie wiadomo jaki, a tu kurde nie, lipa. Ech, trzeba po prostu go bić, póki mogę, bo innej opcji tutaj nie widzę. Podliczmy szybko, coś mi to da. Nie, w sumie nic to tu nie da. Tego mogę wywalić za 3. No i mogę się w sumie zasłonić. Nie, tutaj to już podaruję sobie te 3 damage. Jakoś je przeżyję, a sam chcę walnąć jak najwięcej mogę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A to jest ten po 6 piąstek, więc w sumie zobaczymy. Niebianka, o Jezu, nienawidzę tej bestii. Zasłoni mnie, nie? No, wiedziałem. Przydałby się teraz jakiś teleport, tak wam powiem szczerze. I by jak był teleport, mogłoby być to dość zabawne. O! Poczekajcie. Ja to zaraz wszystko wykombinuję. Zrobimy to tak, patrzcie. Ten zabije tego, dzięki czemu ten kolejny dostanie damage. Ona ma aż 4 na kontrze. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Pustoszyciel jest dla mnie dość cenny, muszę wam powiedzieć, więc zrobimy to tak. I zasłonimy się. No nie ma za bardzo jak się zasłaniać. To będzie takie, kurde, wiecie. Zasłanianie się, bo musimy, nie mamy co za bardzo zrobić. Mogę dobrać kartę. O, pao, bardzo dobrze. Jak jest pao, to sądzę, że już jestem w połowie. Już w połowie wygrałem. <laughs> Zobaczymy, jak to wyjdzie. Muszę mieć tylko dobre miej. Ja pierdzielę. Mam nadzieję, że przeciwnik zrobi mały, głupi błąd i się gdzieś nie zasłoni, bo uzna, że i tak mu nie wbije tego damage'a. Nie przewidzi tego, że mam pao. Jak to wygram, mimo takich kilku ogromnych gaf, to dobra, wygrałem to. Ten człowiek nie przewidział czegoś takiego jak poszukiwacz z pao. Nie zasługiwałem na wygraną, ale <laughs> zdarza się.
No dobra, a więc 24 elo w górę. Tak wiem, tamten błąd z piąstkami był masakryczny, nie bijcie za to. Pozwólcie, że sprawdzę, ile mam nagrane i zaraz zaczniemy kolejny meczek, dobrze? Okej, mamy szóstą minutę. Na razie jest jeden mały problem, ponieważ mi tu leci muzyczka w tle i nie wiem za bardzo, jak ją włączyć. Nie wiem, coś jest nie tak. Powinienem nagrywać, a nie nagrywa. No to jedyne, co mogę zrobić, no to po prostu może podłożę jakąś muzyczkę. Poczekajcie, bo tutaj są fajna sprawa jest z tymi boostami na Golda. Chodzi w tym mniej więcej to, że płacimy 12 sili za doładowania złota, prawda? I za to, wykorzystując jakieś, nie no, około 100 sili dostajemy boosty na około 70 meczy, tak to liczyłem, ponieważ jest cały, nie kupiłem tego, co jest, jest cały event na to, że jak zrobimy 10 doładowań, to dostajemy kolejne 10 doładowań gratis, więc fajna sprawa. Można to jakoś ładnie wykorzystać. O, odblokowano brzdęk, brzdęk. Czyżby to już było to osiągnięcie? Zgubiłem achievementy, jestem beznadziejny. Osiągnięcia. Tak, widzicie, i dostałem 10 doładowań złota. No więc teraz mam troszkę do przodu. No dobra, co możemy robić dalej? Jedziemy jeszcze jeden meczyk. Czuję, że go przegram, bo coś za wysoko mi to elo wbiło. Spróbujemy. Co ciekawego tutaj. To są sobie sukuby, jest pustoszyciel. Mogę spróbować, rzadko kiedy gram na sukubach, ale w sumie mogę to spróbować. Mam nadzieję, że nie będę miał pierwszy ruchu. No właśnie, niestety niczym się nie wystawię. Co to za karta? Okej. No cóż, znowu przystań przeciwko nam. I to jeszcze z ładną flagą. Chorągwią. Tu mamy co? O, nienawidzę tego gościa. On daje tak zasoby, czy to jest? Na początku swoje uzupełni... Aha. Dobra, tak się zazwyczaj nie robi na tym, ale jego muszę, ponieważ on mnie tak masakrycznie wyprzedzi. Muszę mu go od razu rozwalić, bo on nie... Czy mogłem go spalić? Ja pieprzę, jestem głupi. Ludzie, nawet nie mówcie, wiem, robię masakryczne błędy, ale co tam. Chociaż w sumie to może nie być takie złe, bo tak to by się zasłonił, nie? A teraz go spalę i jeszcze wbiję damage. Wątpię, żeby się zasłonił podwójnie. Więc to w sumie może się udać. I nie być takim tragicznym rozwiązaniem. Tylko chciałem już niszczyciela mieć. Czy 2 damage'a za niszczyciela się opłaca?
Chociaż nie, będę miał 4, no to nie, i tak dam radę. Tak, tutaj myślałem, że zrobiłem źle, ale w sumie mogę to wykorzystać, bo wiadomo, wiecie, jakbym od razu mu spalił, to mógłby się próbować jakoś zasłaniać, to jest w końcu przystań, nie? Przystań musi się ładnie obunkrować, więc sądzę, że to da się przeżyć to moje zagranie, tę kartę. No, co tu zrobisz? O, przestawisz się. Dobra, to w sumie jeszcze bardziej mi to ułatwi. A, no chyba, że zrobi tak. No to wtedy mi nie ułatwi pracy. Zdecydowanie mi nie ułatwi. Teraz oto jest pytanie. Nie dam mu tej fazy uzupełnień dać. Chociaż nie, w sumie to jest tylko jeden, no to tak. Zróbmy to po prostu tak. Pod niszczyciela. Kij z tym. Jego po prostu w każdej chwili mogę spalić. Więc w sumie tutaj możemy to zrobić. Będzie zasłaniał, czy nie? Jeszcze, wiecie, pilnuję sobie tego, bo jak wiecie, jakby się na przykład się zasłonić przed moim niszczycielem, albo zrobić... Mam teleport, spokojnie. Cyk, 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 cyk. Dobra. Teraz tak. Tego mu niszczymy. Tego mu palimy. Tu się przestawiamy, damage wkładamy. Sam dostanę 4 za 4, ale i tak bije więcej niż on. Plus potem sam będę mu zabijał. Mam szał. Mogę zabić jego jednostkę. O, widzimy, że będzie się bawił w zasłonienie. Jak ja tego nienawidzę. Jeszcze promień. Pomyślmy teraz. Dajcie mi chwilkę pomyśleć, bo zastanowić się, co mogę tu zrobić. Z nim będzie problem. Poczekajcie. Mogę tak, mogę próbować. Teraz tak. 2 damage'a, blok 2. Zabiję go tym. Dobra. Co chcę zrobić? Chcę się pozbyć tego głupiego gostka. Ponieważ go nie lubię. A sam potrzebuję wykładać mu damage, a on strasznie by mu dodawał tego defa, a to jest złe. Jak widzicie, ludzie, ja się niestety ciągle uczę na błędach najczęściej, ale mam nadzieję, że coraz im więcej gier rozegramy, tym lepiej będzie mi to wychodzić, chociaż w niektórych momentach szczerze to wątpię. O kurde, jeszcze zbufowana, to trzeba się zasłonić. Nie ma to jak zasłaniać się na... O, mam jedno, huhu. Po raz pierwszy od trzech gier, po raz pierwszy dostałem łódź szczęścia. Mam kulę ognia? Mam. Na razie jestem w nieciekawej sytuacji.
No mówiłem, ten początkowy, wiecie, po początkowym decku powinien się bardziej... No kurde. Nie, nic nie zrobię przy takiej ilości spaleń na jego dłoni. Po prostu nie jestem w stanie... A nie, jestem w stanie zrobić jedną rzecz. Jestem w stanie to zrobić. Przecudowne zagranie. Jestem w stanie postawić tu pustoszyciela. I mieć nadzieję, że nie zostanę zniszczony teraz. I że on się poczuje zapewnie. Ale nie. Tak już teraz nie myślę, ponieważ patrząc po ilości, po kartach, jakie dostał, mam bardzo mocną tą przystań. No, jeszcze leczy wszystko, co się rusza, to naprawdę nic dobrego nie wyniknie z tego. Przyzywać tam kulę ognia, tylko co mi to da? Nic mi nie da. Gdybym miał teleporta, to jeszcze bym go zniszczył. Zrobię to tak. 3, 4, za mało. Po prostu postaram się wystawić czym tylko mogę. Może to jeszcze jakoś się rozegra, ale muszę mu jakoś tak błyskawicznie zbić te hapce. Teraz ciekawa sprawa. Zaryzykujemy. Chodzi mi o to, czy on się będzie przestawiał, czy może będzie próbował mnie bić. Jestem ciekawy jego reakcji trochę. Zobaczymy, co zrobi. Bo jakby się chciał przestawić, wiecie, zrezygnować z damage'a, to w sumie jakimś ładnym teleportem mógłbym to jakoś jeszcze fajnie rozegrać. Ale to jest... co to jest? Przemieszcza wrogie stworzenie. Manewr ten możesz wykonać do woli. O jak kurde. No więc widzicie. <laughs> Co on wyrobi? A, no tak. Tego typu zagrania są złe. No, to jest niesamowicie silny deck tej przystani, naprawdę. Ma takie karty, że nie jestem w stanie nic zrobić. Wiem, zrobiłem kilka jakichś głupich błędów, ale no... Tyle spaleń na ręce, to już jest lekka, leciuteńka przesada. A, walczymy o honor. <laughs> Zbijemy mu jak najwięcej, jesteśmy w stanie i tyle. Nie dać się zabić, nie dać. Wystawiamy czym się da.
Co ja mogę zrobić? No nic nie mogę zrobić, wszystko zużyłem. A na kulę ognia na wszelki wypadek. <clears throat> Jakbym miał to wygrać, to to już będzie cud, ponieważ no niestety dostaję takiego rape'a, że po prostu gram tylko na czas, o. On jeszcze tak odbunkruje, że... No widzicie, że on ma takie jednostki, których nawet mu nie spalę. Już tak dla zasady trochę. Żeby było, że się ciągle bronię, nie? Nawet mu jednej jednostki nie zabiję, chociaż zabiję. Umrzyj ty. Przy damage'em i tak w rypie. A może nie? <clears throat> A nie, może tak. Pada. Dobra. Może jakieś spalenie ładne? Nie. No cóż, mówi się trudno. No dobra, to dzisiaj jeden wygraliśmy, jeden przegraliśmy. Tyle w temacie, on nas kończy, tak więc bum. Tutaj mi troszkę ręka nie podeszła, a jemu wręcz przeciwnie. <laughs> 8 minut, no dobra. Tak więc to był kolejny odcinek z gry Duel of Champions. Mam nadzieję, że wam się podobało, jak się uczę grać i przypominam sobie, jak się grało w tą grę. Jeśli wam się podobało, to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i oglądajcie. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Duel of Champions. Cześć!